Firma Elektrum od 2010 roku pomaga przedsiębiorcom z całej Polski zoptymalizować koszty energii elektrycznej i gazu, oferując kompleksowe usługi doradztwa energetycznego. Firma oferuje kompleksowe rozwiązania dopasowane do potrzeb każdego klienta. Obejmują one m.in. dobór najkorzystniejszej taryfy i metody zakupu energii, optymalizację kosztów dystrybucji, odkup energii z OZE, wdrożenie fotowoltaiki, monitoring zużycia energii, usługi DSR i concierge branży energetycznej. Elektrum to niezależny broker energetyczny z wieloletnim doświadczeniem i ugruntowaną pozycją na rynku. Posiada certyfikat rzetelnej firmy oraz liczne nagrody, m.in. Zasłużony dla Polskiej Przedsiębiorczości 2023. Firma pomaga klientom biznesowym oszczędzać na rachunkach za energię nawet do 62%. Stawia na długofalowe relacje z klientami, zapewniając im stałe wsparcie i doradztwo. Zespół firmy tworzy ponad 140 wykwalifikowanych doradców i specjalistów z wieloletnim doświadczeniem w branży energetycznej. Oprócz niższych rachunków za energię, Elektrum oferuje również usługi na rynku mocy, mające wpływ na zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego, za które przedsiębiorca może otrzymywać wynagrodzenie z tytułu uczestnictwa w tych usługach, dostęp do najnowszych rozwiązań, pewność i spokój dzięki profesjonalnej obsłudze. Skontaktuj się z Elektrum już dziś i dowiedz się, jak możesz obniżyć koszty energii w swojej firmie.